Nie, nawet nie, to było na zewnątrz. Mówiliśmy, nawłociowy ever, best, the best in the world.
Na zewnątrz.
Najlepszy miód na świecie, po prostu wypierający wszystkie inne.
No ale tak jest, moim zdaniem, nie wiem.
Ale, znaczy ja nie wiem, tak mówiliśmy, ale teraz znowu czytamy, że być może tak nie jest.
No, ja, no tak mówili.
To ja już nie wiem, jak jest i jak nie jest, ale mamy gości.
Aha. Jest pyszny w każdym razie.
To prawda, no ale chodzi o te właściwości prozdrowotne, o to superfood.
No to musimy się dowiedzieć, jak to jest, bo pojawiają się jakieś nowe badania, no i okazuje się, że ta nawłoć to, to niekoniecznie.
Rzeczywiście jest taki wspaniały.
No zapytajmy naszych ekspertów.
Magdalena Kozerska, edukatorka, prezes Fundacji Kochajmy Pszczoły. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Sylwia e, Gugała-Mirosz, dietetyk.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Słuchajcie, no to są nowe informacje, miłe panie. I, i teraz ja, no może nie, nie tworzyłbym od razu listy the best of, ale czy rzeczywiście coś z tym, z tym że nie ma tych badań, że tak naprawdę nie wiadomo, że tak naprawdę wymyśliliśmy sobie, że ten miód nawłociowy jest taki zdrowy.
To znaczy tak, tutaj z tych badań wynika przede wszystkim, że nawłoć zabiera pożytki i ogranicza życie dzikich zapylaczy, tak? I ja mogę powiedzieć, że też to obserwowałam, bo jeżeli mam pasiekę w Warszawie, tutaj jest duża różnorodność i ta nawłoć nie może się rozprzestrzeniać w zbyt dużym obszarze.
Mhm.
Spędzałam parę lat temu wakacje w Kampinosie na, na pograniczu parku i tam właściwie na polach rosła tylko kukurydza i nawłoć. I poza kilkoma trzmielami nie spotkałam ani pszczół miodnych, ani żadnych innych dzikich pszczół, tak? Murarek, lepiarek, yy, pszczolinek, tylko kilka trzmieli. I to chyba o to biją naukowcy.
Znaczy biją też chyba o to, że znaczy ja tak ja się nie znam na rzeczy, że tej nawłoci jest coraz więcej, że ona już jest... I to też są dwie nawłoci, tak, bo też to porozmawialiśmy przed programem, jest ta nasza i ta kanadyjska i ona podobno rozrasta się yy, i przejmuje coraz większe terytoria.
Jest ta, ta nasza, tak, kanadyjska.
Pani kiwa głową, że to, to tak jest? Tak?
Z tego, co czytałam, tak, tak, tak faktycznie jest.
I że to też jest jakby nie, pewne niebezpieczeństwo.
Tak, bo ta nasza nawłoć to jest ta y, mimoza, o której Tuwim pisał, tak, że nią się jesień zaczyna.
No. Mimozami jesień się zaczyna.
Y,
Przepraszam, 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 proszę.
y, ale rzeczywiście sprowadziliśmy nawłoć kanadyjską, która y, w, zarasta nasze łąki, tak, nasze tereny.
A czy to jest też złe dla samych pszczół, ta, ta taka nawłoć, która jest taka bardzo inwazyjna, czy ona również samym pszczołom może szkodzić?
To znaczy pszczoły miodne są bardzo zadowolone z, z tego pożytku nawłociowego, tak?
Mhm.
Pamiętajmy o tym, że nawłoć kwitnie od połowy sierpnia, czasem do końca września, czasem troszkę dłużej. I to jest czas, kiedy już pożytków takich w naturze jest niewiele, więc pszczoły...
A tu nagle taki suwenir praktycznie u progu jesieni, prawda?
Tak, tak, dokładnie.
No tak, ale można sobie wyobrazić, że na wiosnę na przykład, kiedy pojawiają się młode pszczółki, no to jeszcze tej nawłoci nie ma, prawda? A innych rzeczy też jeszcze nie ma.
Bo ta nawłoć już gdzieś tam pozarastała.
Patrzysz na mnie, ja nie jestem specjalistą od pszczółek i nawłoci.
No nie wiem, tak, tak sobie, tak sobie wyobrażam to, że tak może być.
Dobrze, ale ten już mamy ten miód, czy z kanadyjskich, czy z polskich, czy on jest rzeczywiście dobry?
Ja myślę, że przede wszystkim powinniśmy wyjść od takiego punktu, że nawłoć ma wiele właściwości zdrowotnych. Ona, prawda, i w tej medycynie ludowej faktycznie ma wiele, wiele takich, em, daje wiele korzyści zdrowotnych.
Znaczy była używana.
Natomiast to, że roślina daje określone właściwości i ma określone działanie, nie zawsze to się przekłada na właściwości miodu jeden do jednego, prawda? No bo wiadomo, że pszczoły jakąś część zbierają, natomiast roślina to jest liść, łodyga, to jest wszystko to, co jest w środku, więc też musimy wziąć to pod uwagę.
To jak jest, to co jest w tej łodydze i w tym liściu nawłoci?
No właśnie większość tych substancji, saponin, substancji, które właśnie mają działanie na przykład moczopędne, obkurczające, przeciwbakteryjne, aseptyczne. Natomiast miód zdecydowanie, ma zdecydowanie mniejsze takie, takie działanie. Do tego musimy pamiętać, że na przykład prawo żywnościowe nie dopuszcza żadnych oświadczeń, które mówiłyby, że faktycznie miody mają określone działanie takie czy takie na nasz organizm, ponieważ brakuje badań stricte na ludziach na tym, w tym temacie, tak?
Mhm.
Oczywiście z drugiej strony mamy też takie stosowanie kulturowe i to od wieków, prawda, ten akurat produkt nam towarzyszył i faktycznie z takiego przekazywania naszego między sobą miody mają określony wpływ na nasz organizm, tak? Natomiast nie jest to formalnie potwierdzone w badaniach, ponieważ tak jak mówię, rośliny to jest jedno, natomiast ich pochodne to jest co innego.
Mają też wpływ na naszą psychikę. Znaczy, słuchajcie, jest tak, że jak gdzieś się pojawiam w jakimś mhm. domu i czy posłodzić miodkiem, to od razu wszyscy zakładają, że zdrowo, dobrze i jest moda na miód mhm.
Mhm.
i to w porządku, tylko jak każda moda, no też czasami ona jest bezkrytyczna. Bez, zakładamy, że każdy miód w każdej ilości jest zdrowy, a to jednak też jest i cukier i tak dalej, chyba też trzeba uważać.
Tak. No nie. Dokładnie, dokładnie. Tutaj musimy uważać, jeżeli mamy <clears throat> problem z masą ciała, prawda? No bo to jest właśnie cukier, to są cukry proste, to jest mieszanka fruktozy i no nie przesadzajmy.
No właśnie dlatego tak wyglądam. No, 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 no właśnie dlatego, że ja, ja ten kąpię się w miodzie.
<laughs> Nie.
No.
Ale myślę, że też osoby, które na przykład mają problemy z alergiami, powinny uważać, bo miód jest alergizujący. E, jako że jest to produkt świeży, nieprzetworzony, może mieć na przykład e, jakieś śladowe ilości bakterii i na przykład dla kobiet w ciąży, albo dla dzieci, albo dla osób o, o obniżonej odporności może się pojawić gdzieś jakieś zatrucie. To nie jest tak, że na pewno będzie, ale jest takie ryzyko.
A, czyli jednak miód nie da, dla każdego, prawda?
Nie, nie, nie.
Na pewno takie maluszki nie powinny po
Nie.
Nie wiem, czy jest cokolwiek na świecie dla każdego, pewnie nie.
ten miód sięgać. O,
Poniżej dwunastego miesiąca życia dzieci nie
Ja wiem, że się tak...
Nie
powinny
powinny.
powinny.
dostawać miodu.
Ja wiem, że tak się nie da zrobić, ale tak w zasadzie w dzisiejszych czasach tak chcemy sobie wszystko upraszczać i tak wiedzieć. Gdybym miał tak, taki miód znaleźć, taki na, number, na, numer jeden, no taki Lewis Hamilton Formuły jeden, Maradona piłki nożnej, ym, Roger Federer tenisa.
Number one. Mhm.
Jest taki miód?
To znaczy tak, świętej pamięci profesor Kędzia mhm. badał właściwości antybiotyczne, właściwości inhibinowe miodów. I tutaj w pierwszej takiej piątce znajduje się miód spadziowy ze spadzi iglastej, miód gryczany, miód lipowy.
wrzosowy, no i właśnie nawłociowy.
Na piątym miejscu nawłociowy.
Jeżeli nie, on w zależności od
Nie, to wszystko na jedno podium jedno
Ale
badań
stoją.
w okolicach podium.
w okolicach podium, tak.
Czyli wysoko, drodzy Państwo, czyli tak, no mówiliśmy, że najlepszy, potem dosłyszeliśmy, że być może tak nie jest. Teraz się okazuje, że trzecie miejsce, czyli w gruncie rzeczy dobry, dobry, nawłociowy dobry.
Łukasz, który powiedział, Łukasz, który kąpie się w miodzie i jest słodki jak miód.
Ja cię mam taki matematyczny. Komp. Bardzo paniom dziękujemy, jestem słodki jak.
Jakby ktoś mógł być sommelierem miodu, to byłby nim Łukasz.
A ty się kąpiesz w sosie sojowym?
Nie, ale lubię. I mogłabym być sommelierką sosu sojowego, a tacy już są w Japonii.
No właśnie. Taka zapowiedź, proszę.